Hej kochani, zapraszam Was na ulubieńców października i bez zbędnego, wiecie, gadania o tym, że czas szybko leci, bla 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 i tak dalej, od razu przechodzę do ulubieńców. Jak zwykle produktów jest nie za wiele, natomiast produkty, które mi się sprawdziły, które Wam serdecznie polecam, więc zaczynamy. I tak, jeśli chodzi o, może zacznijmy od pielęgnacji ciała. To pierwsza rzecz, którą bym chciała Wam pokazać, są to takie jakby plastry, płatki. Tutaj jest to nazwane na opakowaniu jako hydrożelowe płatki pod oczy rozjaśniające cienie i sińce. To jest firma Efektima Instytut. I to są płatki takie właśnie hydrożelowe pod oczy, które ja sobie przywiozłam. Wydaje mi się, że w lipcu, jak byłam na urlopie w Polsce. Bo testowałam już różnego rodzaju te płatki, i te materiałowe, i te właśnie hydrożelowe, ale na moje gigantyczne cienie pod oczami nie działa większość takich produktów. I to są pierwsze od długiego czasu płatki, które rzeczywiście mi się sprawdziły. Płatki hydrożelowe, bardzo takie przyjemne, jeśli chodzi o noszenie, takie jakby delikatnie chłodzące. Fajnie się dopasowują tutaj na okolice pod oczami. Z jednej strony płatek mi się trzymał rewelacyjnie, z tej prawej troszeczkę mi spadał, ale nie było to jakieś problematyczne. Robiłam cały czas, wiecie, w domu różne rzeczy, przemieszczałam się, sprzątałam i nie miałam jakiejś obawy, że zaraz mi coś tutaj, wiecie, odpadnie, odklei się. Tylko sobie właśnie czasami tak, wiecie, podniosłam do góry tą prawą stronę, ale płatek się trzymał rewelacyjnie. Bardzo przyjemne właśnie takie uczucie lekko chłodzenia, bardzo przyjemne, jeśli chodzi o komfort. No i samo działanie naprawdę rewelacyjne. Tak jak mówię, już dawno nie miałam takich płatków, które rzeczywiście by działały na moje cienie pod oczami. Te zdecydowanie minimalizują i to dosyć mocno takie duże cienie pod oczami, bo ja wiecie, że ja mam cienie pod oczami i to spore. Ciężko mi jest znaleźć korektory, które by je dobrze zakryły, więc to o czymś świadczy. Natomiast przy tych płatkach, szkoda, że tu była jedna para, ale przy tych płatkach rzeczywiście miałam bardzo zredukowane cienie pod oczami. Byłam bardzo zadowolona z ich działania, bo się nie spodziewałam, że w ogóle cokolwiek zrobią. Natomiast tak, tutaj są dwie sztuki i troszkę szkoda, bo to jest tak naprawdę na jedno użycie, więc jak będę w Polsce, to na pewno kupię sobie kilka paczek, jeżeli oczywiście nie zapomnę, bo są bardzo, bardzo dobre, więc jeżeli już poszukujecie dobrych płatków redukujących cienie pod oczami, to te Wam serdecznie polecam.
Tutaj jakby producent pisze, że one mają właśnie rozjaśniać cienie i sińce pod oczami, mają wygładzać zmarszczki. Wiecie, no w to bym tak za bardzo nie wierzyła, poza tym ja nie mam jakichś bardzo dużych zmarszczek pod oczami, więc ciężko mi stwierdzić, natomiast rozjaśnienie cieni zdecydowanie, więc dla mnie na plus ten produkt. Następnie jeśli chodzi o pielęgnację ciała, to chciałabym Wam pokazać piankę pod prysznic. To jest akurat firma Spitzner, jeżeli dobrze wymawiam, firma niemiecka. Ale tu nie chodzi mi o ten konkretnie produkt, tylko bardziej o formułę tego produktu. Bo nie wiem, jak Wy macie, ale ja mam tak, że na przykład jak się robi jesień, jak się robi zima, jak już jest troszeczkę chłodniej, mimo że się grzeje kaloryferami, to ja jestem zmarzluch i mi jest wiecznie zimno. Więc jak się robi właśnie chłodniej na dworze, to ja stojąc pod prysznicem nie przepadam za uczuciem, kiedy wylewam sobie żel pod prysznic na rękę czy tam na gąbkę i nagle przykładam ten produkt do ciała i on jest tak po prostu zimny, że mnie w momencie po prostu, wiecie, mrozi i mimo że się oblewam gorącą wodą, to i tak mi jest od tego żelu zimno. Nie wiem, może ja jestem taka jakaś, wiecie, pokręcona, ale mi to bardzo, bardzo przeszkadza. I właśnie dzięki tej piance, która była w Glossy Boxie, w ogóle odkryłam formułę. Ja wiedziałam, że takie produkty są na rynku, ale jakoś się nie skusiłam wcześniej na zakup pianki pod prysznic, a właśnie dzięki Glossy Boxowi zaczęłam używać pianki pod prysznic i powiem Wam, że to jest rewelacja, bo ja sobie stoję pod prysznicem, pod tym gorącym, ciepłym prysznicem, naciskam sobie właśnie z atomizera na rękę i wychodzi mi przepiękna pianka, którą jak przykładam do ciała, to ona ma temperaturę pokojową, nie chłodzi mnie. Poza tym produkt jest bardzo wydajny. Myślałam, że właśnie takie pianki pod prysznic będą mniej wydajne od żelu pod prysznic, a się okazuje, że ta pianka akurat jest bardzo wydajna. Tutaj mamy 150 ml, ale tu w środku jest wiadomo woda, w sensie płyn, więc jeżeli przez atomizer wychodzi nam piana, no to objętościowo wiadomo samego płynu z atomizera wychodzi mało, ale że robi się z tego piana, to tej piany jest naprawdę sporo, więc poza tym, że właśnie nie ma tego efektu takiego zimnego, wiecie, że dotykacie się jakimś zimnym produktem do skóry, tylko właśnie o temperaturze pokojowej, to przede wszystkim, że one są bardzo wydajne, takie pianki. Poza tym ta ma przepiękny zapach, co prawda jeszcze taki bardzo letni, ale mnie to nie przeszkadza, ja ją chętnie, chętnie zużyję. Więc tak, to jest moje odkrycie, jeśli chodzi o produkt pod prysznic, pianka, naprawdę świetna rzecz. Przede wszystkim właśnie, że nie jest mi od tego preparatu chłodno pod prysznicem, ale też właśnie, że bardzo fajna jest ta piana do samego mycia, bardzo produkt wydajny, świetnie mnie myje, nie przesusza skóry, więc ja Wam pianki pod prysznic ogólnie polecam, a tą w szczególności, bo jest naprawdę fajna.
I ostatnie trzy kosmetyki to będą kosmetyki makijażowe i zacznijmy od produktu, który Wam ostatnio pokazywałam. Ten filmik nagrywałam już dosyć dłuższy czas temu, natomiast Wy go zobaczyliście dopiero kilka dni jakoś temu. To jest akurat w opakowaniu Essence Volume On Plumping Lip Gloss, czyli po prostu bezbarwny błyszczyk do ust z Essence. Natomiast ja z niego, pamiętacie, jeżeli oglądałyście ten film, a jeżeli nie, to podlinkuję Wam na dole. Ja sama robiłam z tego produktu właśnie taki lip plumper, czyli produkt do powiększania ust. I tutaj właśnie w tym opakowaniu jest tradycyjny przeźroczysty błyszczyk do ust i do tego jest wlane niewiele, chyba jedna, dwie krople olejku z mięty pieprzowej, która ma właśnie działać tak drażniąco na nasze usta i ma je powiększać. I ja powiem Wam, jak ten produkt sama zrobiłam, to teraz go używam cały czas i dlatego jest w moich ulubieńcach. To jest produkt, który właśnie przy bardzo małym nakładzie czasu, bo tu dosłownie 30 sekund, samo, wiecie, zrobienie tego preparatu, jak i przy niewielkich pieniądzach można zrobić sobie właśnie naturalny domowy lip plumper. Ja go aplikuję na całe usta, natomiast efekt powiększenia szczególnie widać po mojej górnej wardze. I ja Wam serdecznie polecam, jeżeli macie małe usta, chcecie je sobie delikatnie powiększyć, to tutaj właśnie możecie sobie same zrobić taki lip plumper, nie musicie koniecznie wydawać pieniędzy na przykład na produkt z Too Faced czy na jakieś inne drogie produkty, które zazwyczaj nie działają. Właśnie do Waszego ulubionego błyszczyka do ust dolewacie troszeczkę olejku z mięty pieprzowej, nakładacie na usta i one się automatycznie robią większe. To nie jest, wiecie, efekt od razu wow, Angelina Jolie, natomiast rzeczywiście widać, że te usta są powiększone, takie bardziej pełne i mnie się ten efekt taki naturalny bardzo podoba, więc taki Wam domowy właśnie lip plumper polecam. Następnie może korektor. Jeśli chodzi o korektor pod oczy, ja Wam go nigdzie nie pokazywałam, chyba nawet w makijażach, w jakichś filmach też Wam nie pokazywałam. A mowa tutaj o Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer, czyli ten bardzo sławny kamuflaż, nazwijmy to, kamuflaż w płynie, z taką tradycyjną tutaj aplikatorem, gąbeczką, zwał jak zwał. Ja mam tą wersję, wiecie, w słoiczku, tą klasyczną, natomiast ona pod oczy jest zdecydowanie dla mnie za ciężka i nie przepadam za używaniem właśnie tej kremowej konsystencji pod oczami. Używam na pozostałe jakieś wypryski na twarzy i właśnie, że podobno to miało być taka sama formuła, w sensie krycie i tak dalej, miało być takie samo, to zdecydowałam się właśnie na tą wersję płynną, żeby używać jej pod oczy. I powiem Wam, naprawdę świetny korektor, bardzo dobrze kryjący. On ma być wodoodporny tutaj według producenta. Bardzo fajna ta gąbeczka, bardzo fajny sposób aplikacji. I tutaj Przy jednym pociągnięciu pędzelkiem, w sensie tą, wiecie, tą gąbeczką, od razu widać intensywny kolor, że on jest bardzo mocno taki kryjący. Przy tym wszystkim jest bardzo kremowy, zobaczcie, jak się go ładnie rozprowadza. Ja go lubię aplikować pod oczy gąbeczką. Wtedy uzyskuję jakby jak najbardziej naturalny efekt i mimo wszystko duże krycie i bardzo mi się właśnie podoba aplikacja gąbeczką, natomiast można jak najbardziej wklepywać również palcami pod oczy, jak wolicie. Cena jest niesamowicie śmieszna, bo on kosztuje tutaj w Niemczech chyba koło 3 euro, albo niecałe 3 euro. Coś koło tego, między 2 a 4, już wiecie, zrobię tą większą granicę, bo nie pamiętam dokładnie, ale na pewno nie więcej niż 4 euro. A w Polsce też kosztuje niewiele. Myślę, że koło 15 zł chyba, coś takiego, więc jeżeli borykacie się z takimi dużymi cieniami pod oczami jak ja, to ja Wam serdecznie ten korektor polecam. Zdecydowanie lżejszy w konsystencji niż ta jego wersja kremowa. I tak, ja Wam polecam, bo naprawdę jest świetny. I ostatni produkt też, który się przewijał, tak mi się wydaje przynajmniej, w moich filmach, jest to maskara z Essence, The False Lashes Mascara Dramatic Volume Unlimited. I to jest... Czy tu jest jakiś kolor? Jakieś numerki, BDAF, cokolwiek to znaczy. W każdym razie to jest zwykła czarna maskara z tradycyjną taką, jak ja tu mówię, włosiastą szczoteczką, natomiast ona jest tutaj w wewnętrznej części szersza i zwęża się ku końcowi, więc tak jak mówię, taka dosyć tradycyjna szczoteczka, ale co ta szczoteczka robi z rzęsami, to jest po prostu magia. Tutaj, tak jak producent mówi, to ma być Dramatic Volume Unlimited, czyli takie dramatyczne, jakby dramatyczna objętość rzęs i tutaj rzeczywiście w przypadku tego tuszu to jest tak, jak mówi producent. Bardzo ładnie ta maskara pogrubia rzęsy. To jest taki efekt troszeczkę przypominający efekt sztucznych rzęs, bo rzeczywiście te rzęsy są bardzo pogrubione, wydaje się ich, jakby ich było bardzo, bardzo dużo. Troszeczkę wydłuża rzęsy. Bardzo fajnie się nią pracuje, nie skleja jakoś specjalnie rzęs, bo ja bardzo nie lubię, kiedy, wiecie, przejadę sobie dwa razy rzęsy maskarą i nagle mam wszystkie rzęsy posklejane, tak jakbym miała je dwie albo trzy. Tutaj tego nie ma. Troszeczkę skleja, ale naprawdę da się to jakby ładnie wypracować, wyczesać, więc mnie się efekt na rzęsach bardzo podoba, nie ma tego takiego sklejenia mocnego, a mimo wszystko rzęsy są bardzo, bardzo mocno pogrubione, wydaje się, jakby ich było bardzo dużo, właśnie jest ta taka objętość rzęs. Poza tym tusz bardzo, bardzo łatwo dostępny właśnie w szafach Essence, w Rossmannie, w Naturze w Polsce. To jest w ogóle jakaś nowa maskara, więc mam nadzieję, że ona właśnie w Polsce też jest. No i poza tym bardzo śmieszna cena, Też około 2-3 euro, więc w Polsce też niewiele. Więc jeżeli szukacie dobrego tuszu do rzęs, to ja Wam polecam. Co najważniejsze, też po całym dniu nie osypuje się, nie robi się tutaj, wiecie, pod oczami żadna panda i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ładnie się utrzymuje, a poza tym przy okazji bardzo łatwo się zmywa. Ja używam aktualnie płynu micelarnego z Avène, bo moją biodermę wykończyłam i próbowałam go też zmyć płynem z Garniera, który Wam pokazywałam bodajże we vlogu, który też kupiłam i wszystkie te płyny micelarne fajnie działają razem z tą maskarą, więc do zmywania się też ładnie, że tak powiem, nadaje. Nie trzeba się przy jej zmywaniu męczyć. Więc jeżeli szukacie fajnego tuszu z fajną, taką tradycyjną szczoteczką, nie silikonową, to ten Wam też również polecam bardzo serdecznie. Cały miesiąc, a nawet ponad miesiąc, bo ja go już mam troszkę, troszkę dłużej. Używam go dzień w dzień, zdradziłam wszystkie inne moje tusze na rzecz właśnie tego i dziennie po prostu mam go na rzęsach, teraz też go mam, bo po prostu nie umiem się napatrzeć na efekt, jaki na moich rzęsach daje, więc to jest chyba najlepsza rekomendacja dla Was. I to by byli wszyscy moi ulubieńcy. Takie rzeczy, powiedziałabym, drogeryjne, łatwo dostępne, ale mimo wszystko perełki i produkty, które mi się rewelacyjnie sprawdziły przez cały październik, a nawet troszkę, troszkę ponad, bo we wrześniu też niektórych tych produktów używałam. Dajcie znać, czy używałyście któregoś z tych produktów, a może macie ochotę któryś z nich przetestować i kupić. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki, serdeczne papa.